Siemaneczko, moi drodzy, kontynuujemy sobie naszą serię, w której czekamy sobie na święta 22 grudnia, więc tylko 2 dni do świąt. Tak jest, to właśnie tylko te 2 dni dzielą nas już od tego magicznego okresu. A dzisiaj sprawdzamy sobie sekrety świątecznego update'u w Dress to Impress. Tak jest. Ostatnio robiliśmy sobie świątecznego questika, udało nam się przejść świąteczną mapkę i przejść wszystkie 3 chaptery. Jeśli ktoś tego nie widział, to polecam sobie zobaczyć, bo naprawdę bardzo, bardzo fajny questik. Pokażę wam dzisiaj dwa sekrety tego update'iku, no i pierwszy z nich pewnie już dobrze znacie, jest to ta odznaka question mark, question mark, question mark. Podejrzewam, że niektórzy z was już ją mają, a jeśli nie, to wiedzą, jak po prostu można sobie ją zdobyć, wpisując sekretny kodzik właśnie w tym pomieszczeniu, które teraz widzicie, bo w tym pomieszczeniu znajduje się właśnie fontanna i jak sobie do niej podejdziemy, to możemy wpisać sobie kod i jak wpiszemy sobie właśnie kod, który teraz widzicie, no to możemy sobie tą odznakę zdobyć. No i mi się to udało właśnie zrobić, udało mi się ten kod właśnie wpisać. Ten kod jest dla każdego taki sam, także możecie sobie go bez problemu teraz skopiować, wpisać i też właśnie tą odznakę odblokujecie. Teraz przejdziemy sobie do drugiego sekretu, moim zdaniem o wiele, o wiele ciekawszego, bo właśnie po wpisaniu tego kodu odblokowuje nam się tajne, sekretne pomieszczenie, tak jest, w którym możemy zobaczyć sobie sekretną cutscenkę. Także wbijmy sobie szybko do giereczki na świąteczną mapę, bo to właśnie tam znajduje się ta sekretna mapka. Okej, kalendarz adwentowy, który to będzie dzień, co? Czekajcie, który to jest dzień w tym update'iku? O, okej, mam. Jakiś naszyjnik. O, dzień 11, okej, dobra. Aj, tu widzę, że trwa akurat runda, to chyba nie mogę przejść na razie do gry. Aj, aj, aj. Kurczę, tak wam powiem, że żałuję, że tutaj sobie nie odbierałem tych itemków w kalendarzu adwentowym, bo zawsze to lepiej je mieć niż nie mieć, a tu chyba takie coś fajne itemki, co nie? Zawsze to właśnie jakieś kolejne itemki do strojenia właśnie waszego awatara w trakcie jakichś różnych kategorii, także kurczaczki szkoda, no ale jak to się mówi, trudno. Ty, patrzcie to, jaki rzadki appearance, patrzcie to, normalnie jak multi, patrzcie to, spotkałem jak multiego w grze. Co jest? Jego dziewczyną w ogóle, co jest? Patrzcie to, z Zuzą. Yo, what the heck, siema multi, co ty robisz? Nie, multi, ej, ej, ale multi, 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 to są dzieci, ej, ej, nie patrzcie dzieci, nie patrzcie. Bro, get out, man! What you doing, bro? Nie no, co on wyprawia tu? Ja wychodzę, bye! Mam nadzieję, że to będzie dobry serwer i powiem wam, że tak mam zdarte gardło, tak czuję gardło od serii świątecznej plus oczywiście, moi drodzy, też live'ików, które ostatnio robiłem z eventu świątecznego Robloxowego. No nie, no nie wierzę. To kolejny serwer, na którym nie mogę dołączyć sobie. No nie, bo nie mogę tu jakoś do lobby wejść, nie? Stąd. No nie da się chyba. Skoro gramy sobie też w Dress to Impress, to wypadało wam podać jakieś kodziki, które aktualnie działają w grze. Także teraz możecie zobaczyć sobie wszystkie kody, które aktualnie działają. Także jeżeli jeszcze jakichś z tych kodów nie użyliście, to użyjcie sobie tych kodów, bo możecie przynajmniej zdobyć sobie jakieś fajne itemki. Oh my god, man, I was don't see that before, I don't see it before. Dobra, <laughs> join, tak. Okay, come on, man. Okay, I didn't see that before. Okej, no okej, teraz to ma sens, <laughs> dobra. No więc tak, właśnie, jak już macie ten kodzik wpisany sekretny, to musimy pójść sobie tutaj. No i właśnie, teraz idziemy sobie tutaj i to powinno nam się odblokować, zobaczcie to. Jak widzicie, mamy to, klikamy.
Jest! Będzie chyba cutscenka. Jest? Yo! Sekretna cutscenka w świątecznym evencie. Yo! Dress to impress, I love you. Jak mi się będzie, widzowie, język plątał, sorki, ale naprawdę ostatnio, jak wiecie, no dużo nagrywam te live'iki, to już nieraz wam mówiłem, więc mogę być właśnie zmęczony i gardło to już szczególnie mam zmęczone, nie? Gardełko szczególnie. Jelonek jakiś? Renifer? Renifer chyba, co? Co jest skaleczony? O, biedny. Jakaś dziewczyna.
You're finally safe. For now.
Co jest?
I wish you safe passage to your final destination.
Wreszcie coś bezpieczna teraz.
They won't find you there.
Bezpiecznej podróży w bezpieczne miejsce?
May they forever bless you.
Mam nadzieję, że się nie znajdą. Obyś miał rację.
I wish it didn't have to be this way, that we didn't have to separate after finally being reunited.
Czyli połączyli się i teraz muszą się rozdzielić ponownie.
May we never meet again. Goodbye, Oh.
Nie wiadomo, kto to jest. Co jest grane? Ale to chyba ten. Była Lana? Czy nie? Tak jakoś mi się kojarzyła z tego questa. I my tu jesteśmy? Yo! Nie, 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 nie. Dobra, czekajcie, czy tu są jakieś sekrety jeszcze świąteczne? Jakieś więcej rzeczy? Czy nie? Co jest grane? Yo! Dobra, to jakaś świąteczna księżniczka. To jest jak Olimp jakiś czy coś, bogowie greccy czy coś. What the heck? Yo, a w ogóle jak oni mają te ubrania tak? Co jest? Też bym tak chciał mieć ubranka jakieś tutaj. Mogę się tu jakoś wystylizować czy coś? Chyba na razie póki co nie, co? Okej. Robimy w ogóle test teraz, widzowie. Jeżeli nie wiedzieliście o tych sekretach, albo przynajmniej o jednym z tych sekretów, czyli albo o tej fontannie, albo o tej cutscence, to zostawiacie teraz w tym momencie tutaj, tak jest, drogi widzko albo drogi widzu, łapeczkę w górę i subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. I zobaczymy, ile osób z was nie wiedziało o przynajmniej jednym z tych sekretów. No i też przy okazji sprawicie, że będę szczęśliwy i będę wiedział, że filmiki wam się podobają. Ale naprawdę, nie, Dress to Impress to potrafi w update'ciki, no nie, no serio. Super to jest, nie no, taki sekrecik, ja się naprawdę czegoś takiego nie spodziewałem. Ja, kurczę, żałuję, żeśmy to pominęli, ale dobrze, że się zorientowałem i no ta seria świąteczna to idealny moment, aby to dodać, no bo kurczaczki, no, to jest część jakiejś większej fabuły i mamy lore! It's just a theory, a game theory! Także tak to tutaj wygląda. Sekretny świat Olimp być może. Słuchajcie, kiedy to dogrywam, to jest kolejny dzień, więc zobaczmy sobie, czy mogę odebrać sobie kolejną nagrodę. O tak, mogę jeszcze, okej. Jakaś teksturka Winter Pattern Pack 2024, okej. Spoczko. I chciałem wam jeszcze pokazać tutaj lobby mimo wszystko jeszcze raz, bo naprawdę jest bardzo tutaj ładne, naprawdę, zobaczcie to, jak to pięknie wygląda, naprawdę Dress to Impress się mega postarało. Tutaj kominek, skarpetki, no pięknie to wszystko wygląda, świece, wieńce, no No, cudownie to wygląda, cudownie. Poczekajmy sobie teraz właśnie na jakąś kategorię, aż się zacznie, obojętnie jaką, i pokażę wam jeszcze, jakie ubranka świąteczne możemy sobie przymierzać. O, no i idealnie nas tutaj zrespiło, spoczko. No to co, ubierzmy sobie jakiś outfitik jeszcze na koniec, czemu by nie, o, prezencik, dobra, zróbmy sobie go taki. Może panią Mikołajową będziemy, co nie? Może tak sobie zrobimy, tylko czy tu jest gdzieś czapka Mikołaja właśnie, czy tak średnio? A przydałaby się nam taka czapeczka. Mogę tu jakoś, czekajcie, ekwipunek czy coś mieć? A dobra, to ubierzemy sobie to w takim razie. Buciki to może tutaj jakieś czerwone sobie założymy. Wiadomo, to jest przeciwko kategorii, bo pierwszy dzień szkoły, a nie święta, ale <laughs> może pierwszy dzień szkoły akurat w jakimś magicznym świecie zaczyna się właśnie <laughs> święta. Ale i tak nie będziemy brać udziału w tej kategorii, więc po prostu no, chcę wam po prostu pokazać tutaj, jak to wygląda, co można sobie tutaj ubrać. A to jest jakby taka czapka mikołajowa, jakby troszeczkę taka w innym stylu, ale jest troszeczkę okej. No i gotowe. Nie, ej, spoczko outfitik, tak szczerze. Jakieś włosy by tutaj na pewno były pomocne, a to jest strefa VIP. Dobrze, że to jeszcze wam pokazałem, to jest w ogóle reniferek, którego my dostajemy za sekrecik. To dobrze, że ja wam to pokazałem. Yo! Da, czekajcie, zdejmijmy sobie prezencik. Tak, patrzcie, yo, jaki słodziutki, patrzcie to. Ej, dobra, dobrze, że ja to jeszcze odkryłem. I tu mamy w ogóle, czekajcie, tu możemy naprawdę sporo sobie zrobić. O, czapeczkę, no. I to jest czapeczka, którą ja chciałem. Okej, czekajcie, teraz tak, może coś byśmy sukienkę może zmienili. Bo tu mamy jakąś, widzę, czekajcie, co to jest? Ej, no to też nieźle wygląda. Normalnie niczym z krainy lodu. Dobra, dawajcie tutaj, zdejmujemy. Gdzie to jest w ogóle? Nie mogę tego zdjąć. Aha, dobra, to w takim razie zdejmiemy sobie, skoro nie mogę tego zdjąć. Dziwne. No tak, no bo nie mogę. To zdejmę sobie to, to sobie zostawimy. Obyśmy zdążyli sobie jakieś włosy tutaj jeszcze wybrać, tylko gdzie to można zrobić? A tu piszę w ogóle chyba. Salon, o, tu będą włosy. Jak nic, co nie? Tak jest, okej. Prawie te włosy idealne, ale może zmieńmy, bo z tyłu troszeczkę nie pasują. Może tutaj te włosy? O, takie może. O. No i te pasują idealnie. No i zobaczcie, jaki outfitik zrobiliśmy. Tak można sobie zakończyć odcineczek. Piękny, świąteczny outfitik.
Także jeżeli chodzi o ten odcineczek, to będzie to już wszystko. Dziękuję wam za jego obejrzenie. Widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku serii świątecznej, która no niestety dobiega już końca. Tak jest. Smutno mi, bo seria się kończy, ale też <laughs> troszeczkę czuję ulgę i jestem też szczęśliwy, że udało się ją przeprowadzić fajnie, bez żadnych problemów i też będę mógł sobie odpocząć, bo no czuję jednak po sobie, po mojej ilości snu, dużej ilości nagrywania, streamowania, że kondycja moja jest jaka jest, a zdrówko to jest ważne, także pamiętajcie o tym, dbajcie o wasze zdrowie. Ja teraz aż nawet tutaj się szybko jeszcze napiję, bo suszy naprawdę mnie mocno w gardle. Od razu lepiej. Także w tym odcineczku to już jest wszystko. Trzymajcie się, dziękuję wam za jego obejrzenie, no i cześć, pa!